Dzień dobry. Witam wszystkich, przepraszam. Witam wszystkich bardzo cieplutko, gorąco w kolejnym już 10. zdrapasie. Oczywiście tak jak wczoraj. Dzisiaj też mamy gości. No i co? Przyniosą nam szczęście? Mam nadzieję. Zaczarujcie zdrapki. No i lecimy. A może niech zaczarują nam kalendarz świąteczny. Dzisiaj to już nie zapomnę. Dobra. A wczoraj zapomniałam w końcu zdrapać <laughs> dziewiąte okienko. Dobra, nie szkodzi, to dzisiaj po prostu zdrapiemy znowu dwa okienka. Okej, to wezmę może najpierw herbatkę. Mam już szklankę przygotowaną, dzisiaj taką zwykłą, przezroczystą. I wybierzmy sobie herbatkę. Niech będzie, niech będzie, niech będzie ta, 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 ta. O, niech będzie ta. I zobaczmy, co się kryje w środku. Oby nie ta. Chyba więcej nie wkładałam. Uff. Coś innego, coś nowego. Dzisiaj jest herbatka od Tekhane i jest o smaku jagód, czy borówek? Borówek, to są borówki. No, ja sobie już, słuchajcie, sprawdziłam w tłumaczu. <laughs> Upewniłam się, który to jest numerek w kalendarzu Maybelline, który to jest dziesiątka, także dzisiaj szybciej może, znaczy szybciej pójdzie. Ja zatrzymałam film, tak, no ale dobra, wiecie, o co chodzi. Dobra, robię herbatę i zaraz się widzimy. Jest herbatka, już nabiera tego kolorku, bo jest na razie jeszcze przezroczysta woda. Dobrze, a więc herbatka niech poczeka, niech trochę się zaparzy, a my sobie weźmy Linda. Albo może zanim Lindt, tak jak mówiłam, mamy dzisiaj dwa okienka do zdrapania, to zdrapmy pierwszy, tylko kurczę, żebym pamiętała o tym drugim. Będzie gwiazdka? Nie będzie. Ale są szyszki i pod szyszkami jest 50 zł. Mam nadzieję, że będę pamiętała, co?
<laughs> Bo jutro 11 będę drapała dziesiątkę, a zapomnę o 11. Mam nadzieję, że będę pamiętała. Dobra, oczywiście słuchajcie, cały czas tutaj są nasi szczęściarze. Mam nadzieję, że wymyśliliście już albo myślicie nad imionami, przede wszystkim dla niego, bo on tutaj wczoraj przyniósł szczęście i on tutaj będzie stał i przynosił szczęście. To weźmy kalendarz Lindt i ja już szukam. A, dobra, nawet nie muszę szukać. Od razu znalazłam, tylko co znowu muszę. Tu, o, dobra. Trochę. No, o, udało się. No i dzisiaj mamy taką kuleczkę. No i znowu nie będzie problem. No, nawet nie chcę wypaść. No nawet nie chcę wypaść. Się przykleiło. Dobra. I jest to... Poczekajcie. Jest to Spiklus Ball. Nie wiem. Zobaczymy. Tak wygląda ta kuleczka. Ma taki kolor miedziany. I o, tak się prezentuje. Nie wiem, nawet się rozpadła na trzy kawałki, to spróbuję i powiem Wam, jak smakuje. Ona ma takie chrupiące, malutkie kawałeczki jakieś czegoś. Fajna, bardzo dobra. Bardzo fajna, bardzo dobra. To przejdźmy do koperty. No, stoi tutaj cały czas, stoi, stoi, stoi. O, widzicie go? Stoi i przynosi szczęście. Mam nadzieję, że przynosi. No i dzisiaj o, koperta już pusta. Co prawda codziennie nie pokazuję, że jest pusta, ale wiecie bardzo dobrze, że jest codziennie po dwie zdrapki. Powiększę. No i zobaczmy, co tu jest. Mamy dwie pensje. Jedna to jest pensja za 2 zł z numerem 55, a druga to jest zdrapka za 5 zł z numerem 39. Ekstra pensja i pensja. Dobra, to drapiemy. Proszę trzymać kciuki i lecimy. Drapiemy i szukamy takich liczb jak 30 oraz 22. Dobra, i szukamy.
A jest 20. Ach, tak, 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 troszeczkę tylko trzeba było tak zmienić tą dwójkę. No ale dobra, lecimy dalej. Jest pierwszy napis pensja, jeszcze drugi. Potrzebujemy jedynka, 31 oboczek, 23 obok, no i 22 i 2 złote. Nie no, powiem wam, że muszę ci podziękować. O, ale no halma, ale muszę ci podziękować. Bardzo ci dziękuję, że przynosisz szczęście, bo kolejna zdrapka jest wygrana. Literki kontrolne C I I I I I I. No, halo. Gdzie tu te literki? C i C. Dobra, zgadza się. Do 2 złotych jest C, C, C. Dobra, zdrapmy sobie teraz. Będę pamiętała, pamiętam. Obiecałam 10. numerek. A mamy trąbę, no niestety, a pod trąbą 10 tysięcy. Ach, chciałabym, żeby zamiast tej trąby była gwiazdka. No ale to tylko marzenie. Ale marzenia się w sumie spełniają. Dobra. Jak codziennie na samym końcu, jako deserek otwieramy Maybelline, więc zdrapmy od razu tą pensyjkę. Ekstra pensję. No i zasady, tak jak tam. Szukamy trójki. 26, 34 oraz 29. Oraz oczywiście dwóch napisów pensja, ekstra pensja. No to szukamy. Zobaczcie. Jest cały czas. Jest cały czas. I przynosi szczęście, mam nadzieję. 28 oboczek. 14 jest pierwszy napis ekstra pensja. Dalej jest 11 oraz 35. No nie ma. I drugi rząd. 32 nie ma. 33 obok. 30 nie ma. 4 nie ma obok. No i 27. Także tutaj no niestety nic nie było. Ale za to, tak, S i E. Ale za to jest w ogóle coś. Herbatka niech poczeka. Zdrapki są zdrapane. Wszystkie. Łącznie <laughs> z tymi wszystkimi polami. Nadrobiliśmy świąteczny kalendarz. A więc ja właśnie sprawdziłam sobie Już, który to dziesiątka jest w kalendarzu Maybelline, a więc biorę kalendarz. No i zobaczcie, jaką wielką mamy dzisiaj wielkie pudełeczko. Zabieram krasnala, bo tutaj on chyba przynosić szczęście nie musi, ponieważ no jednak tutaj <laughs> sam kalendarz jest po prostu ekstra. I zobaczcie, jakie wielkie pudło. No. O. Takie wielkie. To na przykład, nie wiem, tutaj taki, co to było? Zobaczcie, takie malusieńkie pudełeczko, a to takie wielkie. Ekstra. Także i nawet ciężkie jest, ono nie jest wcale lekkie. Jestem ciekawa, co się w nim kryje. Także biorę kalendarz. Mam już pudełeczko, ale duże. Aż ciekawa jestem. I ono ciężkie jest bardzo. No i sprawdźmy, co tu jest. Ja chyba się domyślam już. Ja się chyba już domyślam. Tak, dokładnie tak. Jest to płyn micelarny. Jest to dwufazowy płyn micelarny, ale jest on wodoodporny. Znaczy, no wodoodporny, czyli no można nim fajnie usunąć, tak, bez żadnego w ogóle, bez takiego pocierania mocnego. Właśnie dlatego tak przeczytałam i mówię Wam to, bo przeczytałam, że to jest płyn micelarny, szybko i delikatnie oczyszcza twarz, usta i oczy. O podwójnym działaniu łączy innowacyjną technologię micelarną z olejkami usuwającymi twarz. To połączenie pozwala intensywnie usuwać wodoodporny makijaż i drobinki brudu. I to bez pocierania i uszkodzenia, ponieważ aktywne micele przyciągają brud jak magnes. Także jest to właśnie... I to jest Garniera. Właśnie tak otworzyłam ten... Wyjęłam ten płyn z pudełeczka, ale ja tak właśnie ogółem tak nie zauważyłam. I przecież to jest kalendarz Maybelline. Ale dowiedziałam się, że Garnier jakoś tam należy do Maybelline. Nie wiem, jak to wytłumaczyć jeszcze nawet dokładnie. Nie wiem, musiałabym poczytać, ale jakoś tak. Nie wiem. Muszę zobaczyć właśnie, dlaczego Garnier jest tutaj.
No dobrze. Fajnie, cieszę się. I jest to bardzo fajna buteleczka mała, właśnie 100 ml, którą można zabrać, nie dźwigać dużych butelek jakichś, tylko wrzucić do kosmetyczki, mało miejsca zajmie, więc ekstra dwufazowy do na przykład fajnie tusz wodoodporny zmyje ekstra, super, bardzo się cieszę. Więc no dzisiaj kolejny dzień, fajny, z naszym kalendarzem Maybelline, kolejny fajny produkt. Dzisiaj też w końcu jestem na bieżąco. Dzisiaj 10 zdrapałam trąbkę, pod którą było 10 tysięcy złotych. No i w kopercie były zdrapki za 7 złotych. Były dzisiaj pensje. Była pensja oraz ekstra pensja. Ekstra pensja niestety nic nie dała, więc ona jest do wyrzucenia, ale pensja na samym końcu dała 2 złote wygraną. Super. W kalendarzu z herbatkami była taka herbatka. Właśnie ją przed chwilą spróbowałam. Ona ma fajny taki jagodowy smak. Ma taki kolor. Super. No i tak, no i znowu trzeba podziękować Krasnalowi, że znowu przyniósł szczęście. Także fajnie, ekstra. Bardzo się cieszę. To wytrzymajcie mocno kciuki za jutrzejszy dzień i widzimy się jutro. Bądźcie zdrowi i cześć! Pa, pa!